Siema Elo, dziękujemy bardzo za nominację Młodzieżowej Radzie Powiatu Starogardzkiego. SCKteam również przygotował swoją szesnastkę. Jedziemy, zaczynamy.
Chcemy wdrażać hot ideę.
Są też nowe big pomysły, nie ma lipy, są nadzieje, by nakarmić wasze zmysły.
Działamy dla was, walczymy na 101%. Pewnie dziś zazdrości na mnie jeden docent.
Każdy niech, co ma dobrego z siebie da. To szesnastka dla medyków od kultury z SCK.
Nowa akcja się przyjęła. Bajkolandia dla malucha. Coś nowego jest dla niego. Niech obejrzy i posłucha.
Budynek kolorowy, co wyróżnia się lokalnie, rozwija w nim artystów, to muzycznie, to wokalnie.
Choć przepadły nam koncerty i super eventy, sezon kulturowy jeszcze będzie dobrze rozpoczęty.
Każdy niech, co ma dobrego z siebie da. To szesnastka dla medyków od kultury z SCK. Każdy niech, co ma dobrego z siebie da. To szesnastka dla medyków od kultury z SCK.
Potężny COVID-19 wkroczył do kultury, jednak nie popsuje to naszej natury. Naszej kultury. Jednak nie popsuje to naszej kultury.
Wielu cichych bohaterów, których nie ma w telewizji, pomagają, są tu dla nas i na żywo, i na wizji.
Więc na koniec tego bitu podziękujmy im sowicie, że ratują nasze życie, życie.
Każdy niech, co ma dobrego z siebie da. To szesnastka dla medyków od kultury z SCK. Każdy niech, co ma dobrego z siebie da. To szesnastka dla medyków od kultury z SCK.
Yo, nagraliśmy swoją szesnastkę, teraz czas na nominację. Z tego miejsca nominujemy Galerię Neptun, Ośrodek Sportu i Rekreacji, Jennifer Schroeder, Starogardzkie Centrum Edukacji Muzycznej oraz zespół Na Cały Głos. Macie 72 godziny na to, żeby nagrać swoją szesnastkę. Powodzenia!
To szesnastka dla medyków od kultury z SCK.